Witajcie bardzo serdecznie w newsach z e-sportu po ponadtygodniowej przerwie. Tu Rito. Liczę, że materiały ze StarLaddera się Wam spodobały, a już w dzisiejszym odcinku. Sukces pingwinów na ESL Pro League. Ile zarabia zawodnik Ninjas in Pyjamas? 128 tick i Source 2 w CSGO. Radykalny system banów w Chinach. Serdecznie zapraszam Was do zostawienia łapy w górę i subskrypcji, by nie przegapić następnego odcinka. Również na moim fanpage'u kończy się giveaway na kosę za prawie 350 zł. Link znajdziecie w opisie i komentarzu. Zaczynajmy newsy. Team Kinguin podczas wczorajszych rozgrywek ESL Pro League udowodniło, że zależy na pozostaniu w rozgrywkach ESL. W dwukrotnej potyczce w systemie Best of One dwukrotnie wygrywają przeciwko francuskiemu EnVyUs. Jedną z najbardziej pamiętnych akcji jest Ninja Defuse Szpero. Zobaczcie i usłyszcie reakcję drużyny na TeamSpeaku.
W sensie na środku jest jeden. Jeden drop. Idę drop zabić.
Ty, defa masz po prawej, Szpero.
Gdzie jest ten def?
No Besie, po prawej.
Besie, po prawo.
No już i tak.
No
dawaj, pchnąłeś.
Ajajaj.
Nice. Nice!
Co to się odjebało? Co kurwa? Dobra, grajcie.
Kurwa, przecież to będzie hitem świata.
Teraz chyba goodbye Szpero. Oj, Scream, małe problemy. Szpero! Szpero wygrywa tę rundę!
To było nieprawdopodobne, ależ błąd Screama.
Na pewno wielu z Was zastanawiało się, ile zarabia pro zawodnik CSGO. Poznaliśmy już pensję Virtus.pro, które wynoszą nawet 25 tysięcy dolarów miesięcznie. Ale ile może zarabiać gracz niegdyś szwedzkiej potęgi Ninjas in Pyjamas? Właściciel NIP zdradził, że zawodnicy zarabiają od 170 do 230 tysięcy dolarów rocznie, co dawałoby od 14 do 19 tysięcy dolarów miesięcznie. Ta pensja jest dla większości, nie tylko graczy, marzeniem. Osobiście jestem zainteresowany faktem, ile może zarabiać taki gracz FaZe Clan czy Fnatic. Najprawdopodobniej już wkrótce, bo w wakacje ujrzymy nowy silnik Counter-Strike'a, nową operację i do tego 128 tick. Brzmi jak marzenie, bądź sarkazm, ale na chińskiej konferencji, gdzie zostało zaprezentowane CSGO, zostały zapowiedziane wszystkie postanowienia wyczytane wcześniej. Trochę długo musimy czekać na tę nową operację, natomiast jeżeli ma ona ze sobą przynieść coś, co sprawi, że CS będzie dużo lepszą grą, to oh boy, jakże jestem podekscytowany. Jeżeli marzycie o raju bez cheaterów, to Chiny już wkrótce będą takim miejscem. Mianowicie, by założyć konto i grać w CSK, będzie wymagane posiadanie dowodu tożsamości, co oznacza jedno konto na jedną osobę. Teraz, gdy przykładowy oszust będzie chciał odpalić wallhacka i prędzej czy później zostanie złapany, to już nigdy nie powróci do gry. Prócz samego konta Steam zostanie zbanowana jego osoba, numer dowodu tożsamości, numer telefonu, po prostu nie ma możliwości powrotu. A wy co myślicie na ten temat? Czy taki system przydałby się w Europie, czy nie? Piszcie w komentarzach.
There's bomb. I'll go lower.
Wait, did he actually just... He actually just got banned!
<laughs> He just got vacced! Oh my god!
What?
He just got fucking vac banned!
To tyle newsów na dziś. Zostaw łapę w górę, by nie przegapić następnego odcinka i subskrypcję. Do zobaczenia!